Historycznym tłem powołania Funduszu Obrony Narodowej były agresywne działania hitlerowskich Niemiec i wynikające z nich zagrożenie dla bytu państwa polskiego. Utworzony dekretem prezydenta Mościckiego w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku fundusz miał za zadanie pozyskać drogą składki społecznej dodatkowe środki na dozbrojenie polskiej armii. F O N nie był jedyną zbiórką społeczną na rzecz wzmocnienia obronności kraju, gdyż już od stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku fundusze dla marynarki wojennej zbierał Fundusz Obrony Morskiej, a w okresie od piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do piątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Pożyczka Obrony Przeciwlotniczej gromadziła środki na rozbudowę lotnictwa wojskowego i artylerii przeciwlotniczej. Hojność społeczeństwa polskiego okazała się bezprzykładna. Zakupy sprzętu i wyposażenia dla wojska organizowały zarówno zakłady pracy, jak i całe miejscowości. Organizowano zawody sportowe, mecze piłkarskie i bokserskie, z których dochód wpłacano na F O N. Polacy zasilali go zarówno gotówką, jak i cennymi przedmiotami. Było to bez wątpienia świadectwo wielkiego patriotyzmu. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku niewykorzystane dary rzeczowe wywieziono za granicę. W ambasadzie polskiej w Bukareszcie podzielono je na część srebrną i złotą. sześćdziesiąt jeden skrzynek ze srebrem przewieziono potem do Francji, gdzie przetrwały drugą wojnę światową. Srebrny F O N Polska odzyskała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Zbiór zaprezentowano publicznie rok później w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, a następnie w Biurze Wystaw Artystycznych w Katowicach, po czym złożono w Muzeum Narodowym w Poznaniu. Pracownicy Muzeum Narodowego w Poznaniu przez lata zinwentaryzowali ponad osiemnaście tysięcy przedmiotów. Niejako w podzięce za tę pracę i dla symbolicznego wyrównania wojennych strat w zbiorach, Poznańskie Muzeum otrzymało na własność tysiąc osiemset czterdzieści spośród tych obiektów. Wiele z nich jest dziś częścią ekspozycji stałej Muzeum Sztuk Użytkowych w Zamku Królewskim w Poznaniu, na której srebra stołowe, sztućce, lichtarze, biżuteria i zegarki współtworzą narrację wystawy. Wrażenie robi nie tylko ilość ofiarowanych precjozów, choćby tysiące obrączek małżeńskich, ale jakość srebrnych zastaw stołowych, zegarków, papierośnic, et cetera.